Jak dobrze zagrać turniej w Fortnite? Na to pytanie nie dostaniecie odpowiedzi, ale możecie zobaczyć, jak zrobiłem Skybase na duo Cash Cupie, więc zapraszam do oglądania.
Ziomek na górce.
Drugi też.
48. Dostał 71.
21 dostał. Crack, nice.
Tak, pierdolamy się.
O.
Nie. Pana kurwa.
10 dostał. Dużo. Cracked jeden. Leży. Ty to Polak!
Góra.
Uważaj. Nie mam pompy.
Krak.
Nice.
Dead. S.
Let's go! Widzowie, pierwsze fragi. Mamy pierwsze fragi. Na mnie!
O, to jest pojebane.
Dwójka!
Nie, dobra.
Uciekaj, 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 uciekaj. Miru.
Jebać was w dupę. Jest.
D.
Ja pierdolę.
Możemy.
Takie łatwe kile. Ej, biegną, czekaj, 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 uważaj, uważaj. Jak będą pod nami, to ich sprayujemy. Dawaj, dawaj.
3, 2, tak.
48? Uważaj, żeby się nie zboksowali. Bo ja na drzewie, chłopie, chodzę.
Jedno już. Mamy za słaby lód. Żeby się nawalać!
O.
No i pewnie. No!
Nie.
Skąd oni się kurwa wzięli? Gdzie oni wylądowali?
Dobra, wpierdalamy się w niego. No wiedziałem, że tak nie jest.
No to uciekaj, nie idź po kartę. Bo nie na karcie będą.
A few moments later.
Cholera.
No, zajebiście.
Nice.
Jak widzicie, nie szło nam za dobrze i jak pomyśleliście, że w następnej grze nam poszło lepiej, to...
Nic bardziej mylnego. Michu 12.
Ale później coś nam wpadło do głowy. Po prostu polecieliśmy na inne zadupie. Ale ku naszemu zaskoczeniu okazało się to być strzałem w dziesiątkę. I dzięki temu udało nam się zrobić parę solidnych gierek, ale to już musicie zobaczyć sobie sami.
Siema, cwaniaczki, a nie wiem, czy ktoś streamował.
No, sam się nagrywa odcinek, ale to można mówić.
A, to pozdrawiam wszystkich widzów tutaj.
Proszę Państwa, Twitch TV /Patomati.
Ja wam nie przeszkadzam w nagrywaniu odcinków, więc trzymajcie się i zostawcie łapkę w górę. Subika też możecie zostawić.
O.
To buziaczki. Ale wstaw to, wstaw to, wstaw to.
Dostał 90. Trakt. Mało ma bardzo. Ty, bo ja sprintować nie mogę.
Dawaj, teraz leć. No leć. Ej.
Pod most.
0, 0, 0, 170. Nie, ja jestem dead przez tą kurwaną.
Leży jeden. Zabiłem jednego. Dobili mi chwilę.
Który jest zabudowany. No to te dziwki z medalionem. 110 matca. No 0 matca.
Jak ja dostałem? A, bo to nie twoje.
Matcy masz.
To kurwa placement gra i to nasze.
Co jest?
Dobra, no nie dało rady.
Leci sobie.
Opa, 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 opa.
Opa. A!
No, są.
100, 100, 100, 100, 100. Ten to się...
Lampa mi spadła, chłopie, podczas build fightu jeszcze ja spadłem. Dobra, masz coś white?
Nie.
Trzymam.
Tu są.
Ty, od prawej idzie.
Nie, tak kurwa. Tak, dead.
Nice.
Proszę, trzymaj. Dobij go. Trzymaj, trzymaj. Box jest.
Dostał krak.
Nie! Spisowałem!
No!
Nie!
Ile on ma HP? Dobra.
Defuj się, bo...
Zasrana lampa, widzowie. Zostawcie suba, to będzie mnie stać na lampę normalnie.
Ja coś czuję, że powinniśmy zejść niżej, kurwa.
Niżej to masz typy po lewo. Po lewo typy. Dostał Co jest? Ej, dobra, ta strefa to ona się powinna już dawno zatrzymać. Czemu ja ginę?
Tyle było z lejta.
Weź już tam, postaraj. No dobra.
Je to kurwa, no. Ty. O, ziomek.
O,
Ej. Oni mnie blokują.
nic nie dostał. Uciekać?
Oni się tak pocą, stary, ta.
No już za późno.
No to kurwa powodzenia.
Oj, chyba jakieś dzieci.
No, ma takie pięcioletnie dzieci.
Dead. On wie, że ja mam mało. On wie. On to wie. Nie gin, proszę cię.
Ja
Nice!
Dobra, fizuję. I od prawej. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
My tu się nie wdajemy w bicki, proszę państwa. Ja mam problem. Mam problem.
No. Musisz. Sanszi, jestem solo.
Jestem. <laughs>
Plecy.
On jest solo jak coś, on jest solo.
38, 3, 25.
Cracked. Crack tam, crack.
Pierdoliłbym się w nią.
No ale on ma metal.
A. No to... Dawaj kampy na niej.
To bo nas chyba, wiesz, że od prawej rotują.
Chodź tu. Nie no, ona nie jest solo.
Dobra, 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 nie pikuj. Chodź do góry, no mój, no tam.
Ja nie mam maca przez to. Mam 600 łącznie. O, no dobra, to weź to. No my zona nie mamy w dodatku.
Będę pływać.
Musisz ten, przeturtlować coś. Albo przepłynąć.
Oj, sorry. Następnego, następnego. Musimy się trochę szybciej.
To ja bym już poleciał na tą babę. Chodź, Fizz i na tą babę.
Dobra.
Tą Ferrari po prawo.
Ale nie dojeżdżaj.
Nie. Dobra, wpierdalam się w nią. Nie wpierdalam. 32 white.
Leży.
Nice.
Jest.
Musisz wziąć wszystko.
Biorę skara.
Walę splashe i biorę drugiego Fizza.
Fuse'a biorę.
Albo apteczki, no. Idź.
Mam fuse'a.
I walę Fuse'a. Walę Fuse'a. Idź.
O, w dupę. Mocno dostałem. Oni wiedzą o tym.
Trzymam. Lecz się.
Sam się masz. <laughs> Masz biga or something?
Nie.
Dobra, walę fuse'a, ale pod kewa, pod kewa.
Musimy do zona iść. Daj do zona. Lekko.
Dobra, otwieraj.
Czy nie?
Nie, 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 jeszcze nie. Ja mam trzy niby medy, ale nie musimy. Ale dawaj.
Musimy iść. Meta ma.
Jest. Typ wchodzi na ciebie.
Zajebista pozycja. Zeszłem.
Ja walę fuse'a.
Chodź do mnie.
Dobra, macy się kończą.
Chodź, chodź, chodź. 40. Moja ściana. Krak.
Dostał, leży, leży, leży.
Wychodź.
Ja mam mało, mało, mało mam. Muszę się podleczyć. Ja walę aptekę.
Dobra, tu.
Turtuj. Weź zamykaj za nami.
Mam 300 matca. Walę Fiza.
Dobra, dostałem killa.
I leć.
Oj, stary.
0 matca praktycznie.
Ja mam trochę.
200.
Ja ci mogę twarde wywalić full. Ale to jest mało bardzo, ale i zawsze coś.
25.
Uważaj. On jest zgubiony.
40, plecy. 100.
Nice.
Dead.
Dobijam.
30. Walę Fiza.
Ja walę poty. Muszę się wyleczyć, jakkolwiek.
Nie mam matca.
Gdzie leci?
Wal. Idź, idź, idź. Farmie drewno, góra.
Ty high ground, high ground!
No.
Dobra, no, dobra giera.
Zajebiście.
Dobra giera. 146 punktów, top 4. Pięknie.
Pomimo tego, że zrobiliśmy naprawdę dobrą grę, to w ostatniej postanowiliśmy zrobić Skybase. Nie pytajcie dlaczego, bo ja też nie wiem, czemu to zrobiliśmy.
Ten dym to tak brzydko to wygląda.
No, chłopie. To... Ej! Kurwa jebana. Tam jest Max Highground?
No wracaj!
Mamy Skybase, widzowie. Oficjalnie zrobiliśmy Skybase'a na duo Cash Cupie.
No
Jak wam Skype?
Bardzo dobrze.
rozpalić cię!
Mamy top 16.
Za 66.
<laughs> Serio?
No. Ej, typ pod nami biega!
Dajcie ekran. Dajcie ekran.
Typ pod nami biega! Ej, dobra, proszę, bądź ślepy. Ej, kurde, typy pod nami biegają. Nie strzelaj do nich.
Kurde.
Ej, oni się klepią. Ej, gdzie my mamy strefę? O kurna! Skolapsowali nam. Się przestraszyłem, dobra. Na typa zleciałem, 27 mu dałem. Stary, ja nie mam matca. Ja uciekam.
Zero ma. Zabiłem.
Nice. To on będzie go rezował.
Będzie, no.
Tu typ mnie biega. No dobra, dobra widzowie, oni się bawić nie umią. Ja to jeszcze wygram. Nie, bo ten cep mnie goni.
Jo cię dupnę.
A on jest odklejony od rzeczywistości.
Dobrze, zostaw go.
On jest odklejony od rzeczywistości.
Zostaw go, zostaw go.
Dostałem killa, widzowie, jeszcze.
Nice.
Co tu się dzieje? Matsy. Dobra, te buildy mi trochę dupę ratują, bo mogę przejść spokojnie. Tu typ jest. Oni się leczą. Oni walą kielona, chłopie, w dupę. Zostaw mnie. Dobra.
Aha. Biegnij może.
No co ty dajesz, że ja żyję jeszcze?
No co ty dajesz, mały? Chodź mi.
Dobra. 182 punkty, widzowie. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej turniejów w moim zestawieniu. Dziękuję wam za oglądanie i bęk. Dobra.